Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Drax, a to jest Cities: Skylines. Dzisiaj kolejny update z rozgrywki, ponieważ moje miasto, jak widzicie, jest coraz bardziej epickie. Natomiast kolejny nieoczekiwany zwrot akcji po małej apokalipsie śmieciowej, którą Wam ostatnio pokazywałem. Otóż dzisiaj jest głównym tematem będzie miasto krematoriów. Makabryczny temat, ale moje miasto przerodziło się w miasto krematoriów. Otóż Wam już pokażę, o co chodzi. To są krematoria. To są krematoria, ale nie tylko tutaj się krematoria znajdują. Krematoria zastępują nam w tej grze cmentarze w pewnym momencie. Na cmentarzach jest ograniczona liczba kwater tak zwanych, czyli miejsc na pochówek. Natomiast krematoria po prostu utylizują zwłoki w elegancki sposób. Natomiast problemem okazało się to, że w pewnym momencie w moim mieście pojawiło się masę zgonów. Masa zgonów wynika w dużej mierze z prostej przyczyny. Miasto jest duże, miasto jest bardzo liczne i relatywnie w tym momencie mamy dużo osób już w podeszłym wieku w tym mieście, które umierają w pewnym momencie, tak? Natomiast sęk w tym, że kilka cmentarzy oraz krematoria, które w tym momencie nie tylko tu się znajdują po prawej, to jest cała aleja krematoriów, tudzież miasteczko, mini miasteczko, zamiast miasteczka studenckiego to jest miasteczko krematoriów. Natomiast pomimo rozmieszczenia w różnych punktach miasta krematoriów, cały ten teren tutaj, ja zacząłem to nagrywać może stosunkowo późno, ponieważ nie obrazuje to tego, co się działo jeszcze przed chwilą. Przed chwilą jeszcze tutaj było masę tych właśnie czaszeczek na brązowym tle, to znaczy, że jest potrzebny transport dla zmarłego, natomiast na czerwonym tle to znaczy, że jest już alarmująca potrzeba transportu dla zmarłego, ponieważ on się prawdopodobnie zaczął już rozkładać. No ale cóż, właśnie tutaj mamy taką sytuację. No i problemem było to, że pomimo wybudowania dużej ilości już tych obiektów, rozrzucenia ich po mieście, to nie wystarczało. No jak widzicie, ja już w akcie desperacji pomyślałem sobie tak, zamiast rozmieszczać po całym mieście te krematoria jakoś tam logicznie, to ja po prostu wybuduję ich tyle, żeby w końcu te zwłoki zostały uprzątnięte, bo tutaj cały środek miasta, te wszystkie eleganckie, nowoczesne bloki, to wszystko było pokryte trupami. Masakra. Więc wybudowałem tutaj z myślą o tym, że wyburzę za jakiś czas tą aleję krematoriów. No i w tym momencie one już właściwie w większości spełniły swoją funkcję, ale jeszcze nie do końca. No jeszcze mamy tutaj wciąż kilka zgonów. To jest właśnie dziwna sytuacja, ponieważ Tutaj są w zapasie karawany, tutaj w użyciu są 2 na 7 możliwych. I problem, myślę, że leży w tym, że jest słaby dojazd do tych miejsc, ponieważ tutaj są korki. Tak mi się wydaje, są korki, sprawdźmy. No proszę bardzo, właśnie tutaj ta czerwona linia to jest korek. Ta ulica jest jednokierunkowa, więc oni tutaj w dół nie pojadą do tych blokowisk, więc muszą jechać tutaj tą główną arterią i muszą się udać tutaj i całym tym zakorkowanym terenem. I tak naprawdę to jest główny powód, dla którego te wszystkie trupy zaczęły się tu rozkładać. Jest to kolejna, może nieduża apokalipsa, ale jakaś plaga, która się przetacza przez to miasto. Ja już jestem, jak widzicie, na etapie jakoś wyjścia z tego kryzysu. Natomiast ciekawa sprawa. I kolejny raz obrazuję to. Wybaczcie, łyk herbaty, albo nawet dwa łyki. Kolejny raz to obrazuje, jak istotne jest planowanie szczegółów w budowie czegokolwiek w Cities Skylines. Bardzo mi się to podoba. Tego typu przeszkody, tego typu problemy urbanistyczne w planowaniu tego wszystkiego i dopracowywaniu. To jest fantastyczna sprawa. To jest bardzo dobrze, że tutaj są do rozwiązania takie sprawy jak na przykład te korki, które są wywołane dokładną symulacją tego, jaki mieszkaniec gdzie jedzie do pracy, do szkoły, czy jest przyjezdnym, czy jest wyjezdnym i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie fantastyczne moim zdaniem. Bardzo mi się to podoba. Tutaj w poprzednim odcinku pokazywałem Wam apokalipsę śmieciową i problem z korkiem śmieciarek. Jak widzicie, zdobyłem się na odwagę i zrobiłem małą demolkę w mieście. Tutaj była dwupasmowa droga wcześniej. No ja wyburzyłem przyległe budynki, bo nie miałem wyboru i zrobiłem tutaj taką dużą arterię sześciopasmową. No i w tym momencie te śmieciarki bez problemu mają tutaj wyjazd, także nie ma po prostu żadnego kłopotu. Tutaj też poszerzyłem drogę na sześciopasmówkę. Tu jest czteropasmówka, no dojazd spoza miasta, cztery pasy tutaj wystarczają, chociaż w tym regionie, który Wam pokazywałem na wczesnym etapie rozwoju, region rolniczy, no jak widzicie, tutaj wybudowałem kilka sklepów. Tutaj wybudowałem kilka domków jednorodzinnych. Dlaczego? Dlatego, że Gra niejasno mi komunikuje, czego potrzebuje tak naprawdę, ponieważ tutaj ciągle brakowało pracowników. Nie pisało, że potrzeba wykwalifikowanych pracowników, nie pisało, czy oni... Ja odniosłem wrażenie, że w przypadku budynków rolniczych, pomimo że to są budynki przemysłowe, to wydawało mi się, że w tych budynkach jednak ludzie mieszkają, że to są takie no farmy po prostu, tak jak ludzie na wsi pracują i mieszkają w jednym miejscu, bo tak jest, nie? Natomiast tutaj cały czas był problem z pracownikami, więc tak dla eksperymentu wybudowałem tutaj kilka domów, żeby sprawdzić, czy to coś pomoże, czy oni potrzebują mieszkać gdzieś tam obok. No i nie do końca jestem pewien, czy to jest prawda. Chyba będę musiał się przyjrzeć podróżom poszczególnych ludzików i zobaczyć, kurczę, nie mogę kliknąć, bo on taki mały. Pracuje tu i tu, mieszka w rezydencja. Gdzie jest ta rezydencja? O Chryste Panie, gdzie on mieszka? On mieszka w centrum miasta, tam pracuje na farmie. O Jezu, no to wszystko tłumaczy. Czyli oni potrzebują, podejrzewam, jeszcze upewnię się na przykładzie jeszcze kogoś tutaj, nie wiem, jakiegoś pracownika, tutaj się coś zjarało, zaraz wyburzymy. Jeszcze jakiegoś pracownika sprawdzę, bo może to był jakiś tylko, nie wiem, gość w odwiedziny przyjechał. Ciekawe. Pracuje posterunek policji. Ta laska pracuje aż tutaj, a mieszka tutaj. Czyli wygląda na to, ja się wcześniej temu tak bardzo nie przyglądałem właśnie, nie wiedziałem nawet, że można to kliknąć i przez to się przenieść do tych miejsc. Nowe odkrycie. Natomiast wychodzi na to, że ci mieszkańcy tutaj dużo podróżują po tym mieście, pomimo że nic tę postać tu tak naprawdę nie powinno przyciągać. I postawiłem pomnik, no, jakaś ozdoba. To ci mieszkańcy aż tu przywędrowali z centrum miasta, żeby ten pomnik podziwiać. No, dobrze dla nich, skoro są tacy ciekawi świata. W sumie to też jest fajny element symulacji. Natomiast wskazuje wiele na to, że pomimo, że stworzyłem tutaj ten cały sektor rolniczy, to powinienem wybudować koło niego jakieś tam większej ilości domków, żeby ci ludzie mogli swobodnie się tutaj odnaleźć. Czekajcie, muszę zobaczyć coś znowu. Znowu budowa kompa wpada w rezonans.
Co ja mam jej zrobić? Mam nadzieję, że na pewno słychać to buczenie. Ok, trzymam jedną ręką budowę, prawą ręką trzymam myszkę, ok. Dobra, co chciałem wam pokazać? Jak widzicie, centrum miasta jest już mega rozbudowane. To są bloki różnego rodzaju. Ale spójrzcie, to są bloki, które awansowały już prawie na maksymalny poziom. Wiecie co? <laughs> Za oknem słychać w tym momencie dzwony kościelne. Niestety ode mnie mam w zasięgu kościół, w zasięgu słuchu, jeśli chodzi o właśnie takie dzwonienie. A że mam otwarte okno, nawet nie odnotowałem tego. Jak się mieszka przy czymś takim, to w pewnym momencie człowiek czasami po prostu ignoruje takie dochodzące dźwięki. Natomiast zobaczymy, jak to będzie na nagraniu. Mam nadzieję, że nie będzie za bardzo się tłukło. W ogóle przed odpaleniem nagrywania nie sprawdziłem kilku rzeczy z dźwiękiem i prawdopodobnie może być dziwnie, natomiast zobaczymy. Jeżeli będzie poziom akceptowalny, to wrzucę, jeżeli nie, to nie. Coś jeszcze chciałem wam tutaj pokazać na pewno. Aha, wybudowałem linię kolejową z transportem przemysłowym, to jest dworzec przemysłowy. Z myślą o tym, że tutaj jest cały sektor fabryk, więc żeby tutaj coś przyjeżdżało, jakieś towary, jakieś rzeczy. No i w sumie to jest fajna sprawa. Tutaj troszeczkę się rzeczy korkują, jak widzicie, te tiry wjeżdżają, wyjeżdżają. To, co mnie zaskoczyło, to, że tutaj nie tylko tiry właśnie wyjeżdżają, tylko jakieś pączkowozy, na przykład to jest furgonetka z pączkami. Czy oni importują pączki z innego miasta? Tak to wygląda. To jest trochę dziwne. Ale bynajmniej tak jest. Podciągnięta linia kolejowa. Wykupiłem tutaj teren, właśnie ten dolny teren wykupiłem, tu jeszcze nic nie wybudowałem w tym momencie, natomiast planuję, bo tu są złoża ropy, natomiast na górze, czemu ja to kupiłem? Aha, kupiłem to dlatego, że z kolei na górze jest dobre miejsce, tutaj jest bardzo silny wiatr i postawiłem tutaj elektrownie wiatrowe, które bardzo wydajnie pracują ładnie, a są bardziej za miastem. Ja poprzednio miałem tutaj na środku, o mniej więcej w tym miejscu postawione wiatraki, one dużo hałasowały, więc zrezygnowałem z tego pomysłu. Jak widzicie tutaj budynki Takie sieci sklepów, jakieś galerie i tak dalej. One ładnie sobie awansowały chyba do maksymalnego poziomu. Nie wiem, czy tu może być coś jeszcze. W każdym razie wyglądają już na takie zacne. Tutaj miasteczko, które wcześniej Wam pokazywałem, dość zamożne, też już jeszcze awansowało troszeczkę bardziej. Jeszcze nie na fulla, ale jest już na etapie naprawdę fajnie wyglądających domków. I pozostała kwestia pokazania Wam i omówienia kwestii jeszcze korków, z których cały czas walczę. Co prawda nie jestem odosobniony w walce z korkami, ponieważ w rzeczywistości <laughs> wiele miast walczy z korkami i stara się coś wygłówkować. Nie jest już tak źle. Tutaj jeśli chodzi o część terenu, poradziłem sobie. Zacznijmy od tego, że tutaj zrobiłem też wiadukt nieprzecinającą drogę. To jest jeden z dobrych pomysłów. Co prawda oczywiście wiąże się to z tym, że te samochody nie mogą wjechać na tą główną arterię, tylko przejeżdżają górą, ale żeby się dostać na główną arterię, one mogą sobie innymi trasami, chociażby tą tutaj troszeczkę poniżej, się dostać. Natomiast tutaj zrobiłem coś takiego, że wylot z miasta idzie tu do góry, a tutaj można odbić tylko i wyłącznie po to, żeby zjechać w pewnym momencie na dół. Co prawda mogłem zamiast prowadzić ścieżkę tutaj wiaduktem i tutaj robić wylot, co prawda mogłem od razu tutaj prosto połączyć, ale wiązałoby się to z tym, że szybciej by się tworzył korek, ponieważ tutaj dużo samochodów wjeżdża do miasta i gdyby był wyjazd na tą arterię główną, to byłoby to problemem. Natomiast pociągnę to niżej i tutaj zdąży się ten troszeczkę sytuację rozładować, zanim te samochody tutaj dojadą. Tutaj bardzo fajna sprawa jest przystanek autobusowy. Ja w ogóle przebudowałem sytuację z autobusami, zaraz Wam pokażę. To te niebieskie linie. Wcześniej te autobusy jeździły tymi różnymi wąskimi dwupasmowymi drogami w środku miasta. I powodowały korki, bo było ich całkiem sporo. Natomiast teraz wszystkie autobusy jeżdżą tylko głównymi arteriami, nie licząc tymi głównymi sześciopasmówkami, nie licząc tego tylko odcinka, który służy jako zjazd mimo wszystko, więc on i tak nie jest zapchany samochodami, więc nie ma większego problemu. Właśnie z myślą o autobusach go wybudowałem, bo musiałem jakoś się tutaj odprowadzić. Oprócz tego od ostatniego update'u wybudowałem metro. Tutaj są przystanki metra kolejno Tak sobie mniej więcej puściłem to metro. Ono też pomaga w rozładowaniu korków, więc to są takie różne kroki związane z korkami. Jeszcze nie jest sytuacja idealna, ale jest już lepiej. Tutaj mamy ten wiadukt. Tutaj mamy z tych śmieciarek i tak dalej. Natomiast tutaj też się to przecinało. Też puściłem górą te samochody, żeby tutaj nie blokowało wszystkiego. Tutaj to samo. Natomiast pomimo, że tu puściłem górą wiaduktem te samochody, żeby ograniczyć wszelkiego rodzaju przecinania się i wjeżdżania cały czas co kawałek na tą główną arterię, bo ona się wtedy też blokowała. Natomiast nie jestem w stanie uratować sytuacji jak na razie na tym odcinku właśnie tej dwupasmówki, na tym wiadukcie i tutaj niżej. Tutaj ten cały teren, bo po prostu dużo samochodów potrzebuje jechać tą trasą tutaj wzdłuż. Ona jest wąska i to ponieważ jest wąska i dużo samochodów jej używa, no po prostu nie wiem, czy tutaj cokolwiek da się wykombinować. Te drogi pasowałoby po prostu poszerzyć, ale żeby je poszerzyć, to musiałbym wyburzyć chociażby, spójrzcie, to są praktycznie najbardziej rozwinięte rezydencje, jeśli chodzi o bloki, najdroższe bloki, najlepsze bloki. Musiałbym tutaj zrobić demolkę, więc mnie to tego jest szkoda, ale podejrzewam, że prędzej czy później mogę się do tego posunąć, chyba że wcześniej uda mi się jakoś za pomocą transportu publicznego jeszcze ograniczyć tą liczbę samochodów osobowych. O właśnie, czy to jest samochód osobowy, czy to jest właściciel? Nie, to jest furgonetka jakiejś firmy, która mieści się tutaj. Wiecie, co można zrobić i prawdopodobnie wypróbuję? Otóż, a tutaj się właśnie pojawia kolejny atut i to, w czym Cities Skylines jest lepsze od SimCity, nawet tego najnowszego, zwłaszcza tego <laughs> najnowszego. Otóż można tutaj stworzyć strefy, w których będzie zakaz ruchu ciężarowego. Ja nie wiem, czy furgonetki tych różnych po prostu małych fabryczek, czy furgonetki są też jako ruch ciężarowy brane pod uwagę. Nie wiem, czy na przykład taka śmieciarka jest jako ciężarówka brana pod uwagę. No, pasuje, żeby z tego miasta, z centrum też wywożono śmieci. Natomiast chyba to przetestuję, ponieważ gdybyśmy zrobili tutaj centrum miasta strefą wolną od ruchu ciężarowego, wówczas moglibyśmy teoretycznie ograniczyć mocno liczbę samochodów, które tutaj będą jeździć.
I wówczas teoretycznie wszelkiego rodzaju firmy, które próbują się dostać tą główną drogą gdzieś tam i które robią sobie z jakiegoś powodu, nie wiem czy robią, ale może robią, skrót tutaj przez centrum miasta i przez to siedzą w korkach i czekają, to może by pojechali właśnie tą główną drogą i nie robili takich głupot. Zobaczmy, co można w tej sprawie zrobić. Jeszcze raz, gdzie są korki? Korki są tutaj. Wiecie co, ja prawdopodobnie to na razie zostawię, ponieważ to będzie żmudne zamalowywanie, bawienie się w precyzyjne po prostu pokrycie odpowiedniego terenu, a nie pokrycie terenu, którego nie chcę pokryć i tak dalej, więc ja to sobie zrobię, nie pokazując wam tutaj, po prostu nie tracąc czasu na nagraniu. Zobaczę tylko jeszcze, czy chciałem wam coś jeszcze pokazać. Transport kolejowy oczywiście musi być podłączony jak każda inna rzecz do jakiejś zewnętrznej linii. Tutaj była linia kolejowa, a zawsze na mapie, jak sobie patrzymy, chcemy kupić jakiś teren, to widzimy, czy tutaj jest właśnie linia kolejowa, czy jest jakaś autostrada, czy jest jakieś zasoby naturalne, lasy, ropa i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko kupując widzimy. Fajna, fajna rzecz. To jajo w środku to jest opera, która przyciąga turystów. Okej, co tu jeszcze chciałem wam pokazać? Wydaje mi się, że to będzie na tyle. Jeszcze patrzę. No, czyli te główne postępy to są te wiadukty różnego rodzaju. Częściowo tutaj były duże korki, częściowo one zostały rozładowane, problem ze śmieciarkami rozwiązany. Natomiast no, aleja krematoriów stoi. Zobaczmy. Wygląda na to, że większość trupów została uprzątnięta. Natomiast czy ja za chwilę po prostu będę wyburzał te krematoria i liczył na to, że już na bieżąco, bo wcześniej się zagapiłem i po prostu było chyba za mało cmentarzy, podejrzewam. Ale znowu tutaj są jakieś zgony i zanim tutaj coś dojedzie, chociaż tutaj są dwa krematoria, tylko że to jest, nie, to jest dwukierunkowa droga, to mogło dojechać. Duże miasto potrzebuje duże moce przerobowe na utylizację ludzi. Taka prawda życiowa. Dobrze, do następnego razu, trzymajcie się, cześć!